Panie Marszałku, Panowie Starostowie, koledzy samorządowcy, wszyscy zebrani. My odczytamy list na ręce pana dyrektora Krygiera. W imieniu władz samorządowych gminy Strzelno <coughs> składamy na ręce pana szczere wyrazy gratulacji dla całej załogi z okazji zakończenia prac związanych z diagnostyką i rehabilitacją w szkole w Samodzielnym Publicznym Zakładzie Opieki Zdrowotnej Mogilno Oddział Strzelno. Wyrażamy swoje ogromne zadowolenie, tym bardziej, że środki finansowe przekazane z budżetu gminy Strzelno zostały w sposób racjonalny i właściwy wykorzystane. Wierzymy także, że oddane do użytku pomieszczenie wraz z wyposażeniem dobrze będą służyły społeczeństwu gminy Strzelno, powiatu Mogilno i okolic. Żywimy także ogromną nadzieję, że oddana dziś do użytku inwestycja to dopiero początek planu modernizacji szpitala i przychodni w Strzelnie i będzie on kontynuowany w najbliższych latach. Wszystkim, wszystkim tym, którzy przyczynili się do wykonania zamierzonych inwestycji, składamy serdeczne podziękowania i życzymy wiele sukcesów w życiu zawodowym i prywatnym. Z wyrazami szacunku i uznania podpisali przewodniczący Rady Miejskiej pan Piotr Pieszak i burmistrz Strzelna Ewa Cymowicz.
Szanowni Państwo, ja chciałabym w imieniu władz samorządowych Mogilna na ręce pana dyrektora też złożyć okolicznościowy list z podziękowaniem za wszelkie starania, które pan i pan starosta czynicie dla doskonalenia opieki zdrowotnej mieszkańców powiatu całego mogileńskiego. Mieszkańcy Mogilna na pewno też skorzystają z tej wspaniałej inwestycji. Życzymy panu, żeby wiodło się panu coraz lepiej i myślę, że ta stacja diagnostyczna będzie początkiem inwestycji, które przyczynią się do tego, że nareszcie mieszkańcy powiatu mogileńskiego będą mogli się czuć bezpiecznie wtedy, kiedy ich coś zaboli i kiedy będą musieli skorzystać z pomocy medycznej. Gratulujemy i bardzo dziękujemy za wszystko, co pan robi.
To na ręce pani.
Naprawdę, że to jest piękne, to są rzeczy. Oby jak najmniej, no trudno, ale są potrzebne. I teraz?
W tą stronę do do końca i na lewo. Proszę Państwa, teraz zapraszamy do pomieszczeń fizykoterapii. Też Państwo, którzy tutaj bywali, to pamiętają, jak to wyglądało. A jak... Ja już, ja już prowadzę.